Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym przedstawić Państwu drugi z mini wykładów na temat arbitrażu gospodarczego, który poświęcony będzie klauzuli arbitrażowej. Otóż, proszę Państwa, aby spór między stronami mógł być rozpatrzony przez arbitraż, strony muszą zawrzeć umowę o arbitraż. Ta umowa o arbitraż w polskiej tradycji prawniczej nazywana jest zapisem na sąd polubowny. Zapis na sąd polubowny musi być zawarty między stronami na piśmie, musi być zawarty całkowicie dobrowolnie. Tutaj jest od razu taka uwaga, że mamy pewne problemy z zapisem na sąd polubowny w tak zwanych umowach przez przystąpienie, w umowach konsumenckich, gdzie strona nie ma wpływu na treść umowy, może jedynie do niej przystąpić bądź jej nie zawrzeć. Jeżeli w takiej umowie znajduje się zapis na sąd polubowny, to może być uznany za, może taka klauzula być uznana za klauzulę abuzywną, czyli za klauzulę pomieszczoną w umowie z pokrzywdzeniem konsumenta i nieważną. Na to trzeba zwrócić uwagę. Więc, proszę Państwa, umowa o arbitraż musi ściśle określać stosunek prawny, z którego spór może wyniknąć, i strony stosunku prawnego, które poddają dany spór, potencjalny spór, spór, który może w przyszłości między nimi wyniknąć, rozstrzygnięciu arbitrażowemu. I otóż najczęściej spotykaną formą takiej umowy jest klauzula arbitrażowa, czyli zapis w jakiejś bardziej ogólnej umowie między stronami. Taka klauzula arbitrażowa, proszę Państwa, brzmi niezwykle prosto. Zazwyczaj umieszczana jest w jednym z końcowych postanowień umowy głównej i brzmi po prostu: wszelkie spory mogące powstać z niniejszej umowy strony poddają pod rozstrzygnięcie sądu polubownego. To jest najprostsza forma. Nic tutaj nie ma żadnej filozofii, nic specjalnie skomplikowanego i proszę sobie wyobrazić, że no jest czymś zdumiewającym i zastanawiającym, jak często strony w tych klauzulach arbitrażowych popełniają błędy. No, spotykamy się z nieprawdopodobnymi błędami w klauzulach arbitrażowych. W środowisku prawników zajmujących się arbitrażem te takie wadliwe klauzule zwykło się nazywać klauzulami patologicznymi. Naprawdę doradzam wszystkim, aby nie kombinowali, nie przedabrzali i nie udziwniali klauzuli arbitrażowej, która może być zupełnie prosta. Otóż, drodzy Państwo, tak prosta klauzula arbitrażowa, czyli wszelkie spory mogące wyniknąć z niniejszej umowy strony poddają pod orzeczenie sądu arbitrażowego, jest zapisem na sąd polubowny ad hoc. To oznacza, że w wypadku, gdyby z tej umowy powstał jakiś spór, to będzie on rozpatrywany wedle ogólnych przepisów o arbitrażu, jakie znajdujemy w Kodeksie Postępowania Cywilnego, czyli jedna strona będzie wyznaczała jednego arbitra, druga strona wyznaczy drugiego arbitra, ci arbitrzy powołają superarbitra. Nader często jednak zdarza się, że strony poddają spór pod rozstrzygnięcie jakiegoś stałego sądu polubownego. Wówczas ważne jest, aby w klauzuli arbitrażowej w sposób jednoznaczny i bez pomyłek wymienić nazwę tego sądu. A więc taką klasyczną klauzulą będzie klauzula, że wszelkie spory mogące powstać z niniejszej umowy strony poddają pod rozstrzygnięcie sądu arbitrażowego przy Krajowej Izbie Gospodarczej. Czy też klauzula wszelkie spory mogące powstać z niniejszej umowy strony poddają pod rozstrzygnięcie sądu arbitrażowego Izb i Organizacji Gospodarczych Wielkopolski. Otóż, drodzy Państwo, to ma ogromne znaczenie, bo nie dość, że już nie ma sądu ad hoc, to poprzez powołanie nazwy konkretnego sądu w klauzuli arbitrażowej strony godzą się na to, aby w późniejszym procesie arbitrażowym stosowane były regulaminy sądów, które zostały w klauzuli wymienione. Mimo że ja zachęcam do nieudziwniania klauzul arbitrażowych, niekiedy zdarza się, że klauzula jest nieco bardziej rozbudowana. Strony mogą określić miejsce arbitrażu, mogą określić skład i liczbę arbitrów i w dowolny w zasadzie sposób modyfikować ten zapis na sąd polubowny. Z tym, że tutaj są dwa jakby niebezpieczeństwa. Po pierwsze, te wszystkie modyfikacje muszą być zgodne z przepisami prawa. Po drugie, jeśli zapis dotyczy stałego sądu polubownego, nie powinny być sprzeczne z regulaminem tego sądu. Oczywiście niekiedy strony mogą świadomie wyłączyć pewne postanowienia regulaminu stałego sądu polubownego, wówczas od tego sądu będzie zależało, czy przyjmie taką klauzulę do rozpoznania i w zasadzie sądy stałe przyjmują takie zapisy i dają pierwszeństwo woli stron przed regulaminem, o ile to oczywiście, no może to dotyczyć powiedzmy właśnie liczby arbitrów, o ile to nie jest całkowicie sprzeczne z regulaminem sądu. Tak więc, drodzy Państwo, klauzula arbitrażowa to nic skomplikowanego. Zwykło się również mówić o tak zwanych klauzulach kompromisowych. Kompromisowe klauzule to klauzule arbitrażowe, które są przez strony zawierane wtedy, kiedy spór już zaistniał.
Wówczas strony podpisują jakby odrębną umowę o arbitraż, zwaną właśnie klauzulą kompromisową, gdzie określają szczegółowo, czy to powołują się na regulamin stałego sądu arbitrażowego, czy też same określają zasady procedowania przed sądem arbitrażowym. Tak więc, proszę Państwa, klauzula arbitrażowa to nic innego jak skrócona umowa o arbitraż zawarta w jakiejś umowie głównej. I tutaj ciekawym problemem jest stosunek między tą umową o arbitraż, tą klauzulą arbitrażową, a umową główną. Otóż my ważność tych umów, mimo że to jest zawarte jakby w jednym dokumencie, ważność tych umów oceniamy samoistnie. Może się zdarzyć i zdarza się niekiedy, że umowa główna jest nieważna, co nie przesądza o ważności klauzuli arbitrażowej. Otóż klauzula arbitrażowa jest samoistną umową w umowie głównej i na jej podstawie my badamy ważność, na przykład jeśli jedna ze stron zarzuca nieważność umowy głównej, to mimo to w oparciu o klauzulę, która w tejże umowie jest zawarta, badamy, sąd arbitrażowy może badać ważność umowy. Więc reasumując tę krótką pogadankę, bo proszę nie traktować tych moich pogadanek jako rozbudowane wykłady, raczej są to takie luźne refleksje, które mają zachęcić Państwa do głębszych studiów. Na stronach internetowych MacLawyer w zakładce arbitraż możecie Państwo znaleźć konspekt wykładu. W niedługim czasie będziemy również bardziej rozbudowane teksty publikowali do każdego wykładu w formie PDF. Ja po prostu te kilka słów przekazuję gwoli zachęty studiów nad arbitrażem gospodarczym i gwoli popularyzowania arbitrażu gospodarczego, który nadal jeszcze w Polsce nie jest tak popularny, jak być powinien. Także zachęcam do głębszych studiów. Dziękuję Państwu.